Siema, z tej strony J K. Słuchajcie, dzisiaj chciałem się z Wami podzielić trzema poradami, które dotyczą muzyki i dźwięków w filmach, w sekwencjach filmowych, b-rollach, które mam nadzieję polepszą jakość Waszych produkcji. Zapraszam. Pierwszą rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę w momencie, kiedy zaczynacie montaż swoich klipów, jest dobre dobranie muzyki do stylu, do nastroju ujęć, które montujecie i też do emocji, które chcecie przekazać. Wielokrotnie spotkałem się już z montażami, w których została dobrana taka muzyka, która albo była pierwsza lepsza, znaleziona za free, albo była lubiana przez autora filmu, e, ale niekoniecznie pasowała do prezentowanego obrazka. I nawet jak wszystko jest super ekstra zmontowane pod muzykę, pod beat, to nie jest to jednoznaczne z tym, że jedno z drugim będzie współgrało. Dlatego zawsze warto jest poświęcić trochę więcej czasu na szukanie muzyki, na znalezienie takiego kawałka, który idealnie będzie podkreślał charakter, który będzie podkreślał styl, nastrój i tempo tego, co udało Wam się nagrać. Druga porada, którą chciałbym się z Wami podzielić, to jest bezpośrednio montowanie pod muzykę. Sam mam fioła na punkcie tego, żeby zaznaczyć każdy kolejny beat za pomocą markerów i robię to już praktycznie na samym początku montowania, ze względu na to, że pomaga mi to dobrać ujęcia i pomaga mi to też ogólnie nakreślić tempo całego filmu, który montuję. Cały proces wygląda u mnie w ten sposób, że wrzucam kawałek, do którego będę montował, daję play i jak słyszę beat, na który chciałbym, żeby było cięcie, to pauzuję, przybliżam, szukam idealnego momentu, wciskam M, żeby dodać marker i jadę dalej. W momencie, w którym bym nie montował pod muzykę, a po prostu odrzucał każde kolejne ujęcie, niekoniecznie zwracając uwagę na beat piosenki, do której montuję, to tak jakbym zrobił pokaz slajdów i po prostu dorzucił jakąś muzyczkę w tle, żeby nie było za nudno. No i porada numer trzy, która moim zdaniem ma ogromny wpływ na efekt finalny montowanej sekwencji, a mowa tutaj o efektach dźwiękowych, czyli tak zwanym sound design. Zresztą zobaczcie sobie sami fragment sekwencji raz bez i raz z efektami dźwiękowymi. Sam nie do końca wiedziałem, jak mogę Wam bezpośrednio przedstawić, powiedzieć, jak istotnym jest dodawanie efektów dźwiękowych do, do filmu, dlatego pokazałem to przed i po mojej żonie, a ona podsumowała to w ten sposób. Uwaga, cytuję. Bez dźwięków to bez życia, a z dźwiękami wzbudza emocje, podbija obraz, nadaje charakteru i tworzy nastrój. Jedyne, co mogę dodać, to to, że właśnie to dodawanie dźwięków otoczenia, słuszy przy przejściach, czy odwróconego dźwięku bicia w dzwon dla zwiększenia napięcia zwiększa efektowność i atrakcyjność naszego projektu. W sekwencji, którą za chwilę zobaczycie, na przestrzeni dwudziestu sekund użyłem ponad dwudziestu efektów dźwiękowych i zarówno je, jak i muzykę do tego filmu pobrałem z Epidemic Sound.
którego używam spokojnie już od ponad roku do wszystkich moich produkcji. Jest to portal, który ma ogromną bazę muzyki i dźwięków dla twórców internetowych, które możecie wykorzystać w waszych filmach, a rejestrując się z linku w opisie tego filmu, dostaniecie pierwszy miesiąc za darmo. Jeżeli macie więcej pytań dotyczących Epidemic Sound i porad, o których Wam dzisiaj mówiłem, zachęcam do pisania komentarzy, a teraz zobaczcie sekwencję, w której poza obrazkiem w dużym stopniu skupiłem się właśnie na tych trzech rzeczach, o których Wam dzisiaj opowiedziałem. I to by było na tyle. Jeżeli podobał Wam się ten film, like, sub, dzwonek, wiecie jak to działa. Link do moich social mediów, do grupy Lensbusters jak zawsze w opisie tego filmu. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia następnym razem. Cześć!